Renault Clio, następca kultowego Renault pięć. Na rynku od ponad dwudziestu lat, to już czwarta generacja popularnego miejskiego hatchbacka.
Pierwszy raz zobaczyłem Renault Clio na targach jesienią dwa tysiące dwunastego roku w Paryżu. Pół stoiska zastawione było Cliówkami we wszystkich możliwych kolorach. Czuć było, że francuski koncern wiąże duże nadzieje z tym modelem.
Pomijając smutny kolor, który moim zdaniem nie pozwala dostrzec wszystkich szczegółów stylistycznych, z zewnątrz nowe Clio mi się podoba. Podoba mi się też wyrazisty przód, wcięcie pośrodku i wydatne nadkola z tyłu, które prowadzą niechybnie do przewidywalnej dwuznaczności na temat kobiecej anatomii. Tak, tył Clio kojarzy mi się z biodrami kobiety i się tego nie wstydzę.
Podobają mi się też klamki zintegrowane ze słupkiem C. Moim zdaniem to sprawia, że samochód ma lepsze proporcje.
Bagażnik o pojemności trzystu litrów to jeden z najlepszych wyników w segmencie. Tylko Honda Jazz i Skoda Fabia mają większe bagażniki, a Citroen C trzy oferuje tę samą pojemność.
Ale problemy zaczynają się już w bagażniku. To, że ja nie mogę dobrze złapać tego uchwytu, żeby zamknąć klapę, to pół biedy, ale moja dziewczyna za pierwszym razem złamała paznokieć. To już deal breaker. W normalnych okolicznościach wychodzimy z salonu, ale zobaczmy, co jeszcze na nas czeka. Z tyłu jest stosunkowo wygodnie. Raz spędziłem tu dwugodzinną podróż i nie narzekałem. Z przodu jest o wiele gorzej. Po pierwsze, siedzenie nie ma regulacji podparcia odcinka lędźwiowego. Nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby siedzenie było wygodne, ale niestety nie jest. Ten samochód jest wyposażony w system bezkluczykowego dostępu i zapłonu, ale przycisk start jest za nisko. Ta półeczka tu jest za mała, biorąc pod uwagę to, jak duże są dziś smartfony. Uchwyty na napoje są za małe i w złym miejscu, a ta dziura tu została wycięta chyba w czasach Motorola StarTAC. Na szczęście pod maską mamy sprawdzony silnik wysokoprężny jeden pięć D C I o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Niestety silnik ten ma już ponad dziesięć lat, więc trudno mówić tu o jakiejś innowacji. Renault proponuje jeszcze dwa silniki benzynowe. jeden dwa o mocy siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych, także dosyć stary silnik i nowość, silnik zero dziewięć trzycylindrowy o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, turbodoładowany, o którym najdelikatniej można powiedzieć, że ssie. Pomimo dodatkowych kilogramów, które daje silnik diesla, Renault prowadzi się lekko. Zawieszenie nie jest specjalnie skomplikowane, ale dobrze radzi sobie z wybojami na drodze.
Samochód jest zwinny, dobrze prowadzi się go w mieście i właściwie byłbym z niego zadowolony, gdyby nie dwa drobne szczegóły. Na przykład ten szew na lewarku dźwigni zmiany biegów drapie mnie za każdym razem, kiedy zmieniam bieg. I jeszcze to ostre wykończenie tu na obudowie kierownicy. Zegary mają wyglądać na nowoczesne, ale tak naprawdę jest to zbiór elementów wyciągniętych z Renault Megane. Żeby zobaczyć, jaka jest temperatura na zewnątrz, muszę przeklikać się przez ładnych parę funkcji menu. No i tempomat. Jak to w Renault? Potrzebne są trzy guziki i obie dłonie.
Co ciekawe, te wszystkie niedoskonałości zdają się nie przeszkadzać mojej partnerce, która tylko narzeka na nieszczęsne zamykanie klapy bagażnika.
Za to Renault postarało się z systemem infotainment. Ten nazywa się R-Link. Jest stosunkowo łatwy i przyjemny w obsłudze. Niebawem pojawią się też aplikacje, które będzie można pobrać i zainstalować. Jedna z nich to sportowe dźwięki silników. Taka aplikacja na pewno się przyda, bo to, co wydobywa się spod maski, nie jest specjalnie ekscytujące. Wprawdzie silnika nie słychać, ale powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę słychać szum powietrza w okolicach lusterek i po paru kilometrach to robi się uciążliwe. I jeszcze to coś zamiast kluczyka. Od lat Renault twierdzi, że ta karta to lepsze rozwiązanie. Tymczasem karta jest dosyć gruba, więc zajmuje sporo miejsca w kieszeni, nie mieści się w moim portfelu. W dodatku, kiedy odejdę parę kroków od samochodu, samochód się zamyka. Powiedzielibyście, przecież o to chodzi. Ale teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której potrzebuję wyjść na krótkie zakupy, a ktoś chce zostać w samochodzie. Okej, ten samochód nie ma autoalarmu, ale gdyby miał, widzicie, do czego zmierzam. Podoba mi się to, jak nowe Clio wygląda, przynajmniej z zewnątrz. Samochód sprawia wrażenie sensownego i praktycznego w cenie od około czterdziestu jeden tysięcy złotych. Samochód jest mniej więcej pośrodku stawki, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że jest to samochód pięciodrzwiowy i tak występuje tylko jako wersja pięciodrzwiowa. Ale gdybym miał wybierać nowość na rynku, wybrałbym nieco mniejszego, ale moim zdaniem o wiele lepiej wykończonego Peugeot dwieście osiem.